Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku podcastu Olej w głowie. Ja nazywam się Wojtek, no a w tle przygrywa nam zespół Perfect z utworem Nie płacz Ewka. Jeden z moich ulubieńszych, jeśli chodzi o taką polską klasykę. Jeśli o tym mowa, to zaraz po nagraniu tego odcinka wybieram się na koncert u mnie w rodzimym mieście, który zwie się Rock na plaży, na koncert Dżemu. Także polecam, korzystajcie z takich atrakcji, bo to no, póki mamy jeszcze okazję posłuchać takich wykonawców na żywo, to, to znaczy wiadomo, niektórych, tych, którzy, których już z nami nie ma, to już pal licho, bo czego nie słyszeliśmy, to nie zasłyszymy po, zagrobowo. Natomiast to, co jeszcze mamy okazję, to się wybierajcie do Nospru, do jakichś innych teatrów, tak żeby sobie posłuchać dobrej i to dobrej muzyki. Kiedyś usłyszałem bardzo mądre zresztą zdanie, że dobra muzyka to jest taka, którą puszcza się po latach i nadal smakuje tak samo. To jest jedna z tych piosenek i jedne z tych zespołów, na które ja zresztą zaraz jadę. Hmm, Dzisiejszy odcinek nie będzie skupiony oczywiście, jak już sami widzicie, na stricte jednej myśli, natomiast tutaj chciałbym znowu taki pewien potok myśli, który mi się otworzył przez ten tydzień, się z wami nim podzielić. Choć tych tematów mam sporo, bo na tablicy, którą mam za sobą, mam w spokoju swoim taką tablicę, gdzie mogę sobie zapisywać jakieś pomysły czy propozycje na kolejne odcinki. No i korzystam z tego, ale często te odcinki zostają przesuwane, przesuwane, bo muszę, musi mnie nabrać wena, prawda? Chyba każdego, z każdym z nas tak ma. Jestem ostatnio zabiegany, jeśli chodzi o świat książkowy. To dziwnie wybrzmiewa, bo ja nigdy jakoś książkowy zbytnio nie byłem, ale ostatnio znalazłem kilka takich książek na dziale akurat, akurat rozwój osobisty, które mi się spodobały. Już jedną przeczytałem od Meik Wiking. Hygge, to pewnie kojarzycie, bo to o duńskim zwyczaju szczęścia. No a zresztą teraz jestem w trakcie lektury Atlasu Szczęścia autorki Helen Russell, w ogóle no przewybitna, nie tylko z tej książki. No i właśnie w tej książce Atlasu Szczęścia wspomniana była nawet i Polska, do której już doszedłem i którą już zdążyłem oczytać. I naszym sposobem na szczęście, o dziwo, jest jakoś to będzie. Taki zwrot, jakoś to będzie. I Helen Russell opisuje nas oczywiście za pomocą swojej przyjaciółki, którą zapoznała tu w Polsce, na imię miała Karolina. Opisuje nas jako pracowitych. Zresztą jesteśmy najbardziej zapracowanym narodem w Europie, jednym z bardziej na pewno, nie wiem czy najbardziej. I ona przytacza, przytacza te dane, że pracujemy średnio pięćset godzin więcej niż na przykład nasi zachodni sąsiedzi. To ciekawe. No i pomimo wszystko ten zwrot, jakoś to będzie, wypaja trochę z nas takie sformułowanie, że my jeszcze nie wiemy jak będzie i co prawda można się tego bać, zakładać najgorsze, ale my Pozostawiamy to losowi, tak żeby to było po prostu na porządku dziennym i nie boimy się tego i nastawiamy to trochę w naszych głowach na taki lekko pozytywny optymizm, chociaż to masło maślane. To chciałem napomknąć. Myślę, że jeszcze poświęcę sobie temu oddzielny odcinek, bo tych sposobów na szczęście jest multum. Znaczy, to nie, wiecie, to nie jest znowu sposób na szczęście, tylko pewien sposób praktykowania szczęścia w poszczególnych krajach. I takie z pewnością sobie kiedyś tam omówimy, pewnie jak przeczytam całą książkę. Do tego wrócimy, bo Finlandia ma genialny, Nowa Zelandia, no to będą Chiny, ale, ale do tego zachęcam słuchać co tydzień podcastu Olej w głowie. Ostatnio w ramy popularności wbija się taka aplikacja Be Real, o której chciałbym tutaj wam też napomknąć. No i jak sama nazwa mówi, dla tych bardziej oczytanych <laughs> z języka angielskiego, Be Real, bądź prawdziwy w takim najprostszym tłumaczeniu. Ta aplikacja to zakłada, że mamy być na niej prawdziwi. W jaki sposób? Codziennie przysyła nam powiadomienie, na którym wyświetlony jest czas dwóch minut, który mamy przeznaczyć na wykonanie zdjęcia przednią i tylną kamerką w jednym momencie, aby pokazać to, co robimy faktycznie w tym danym momencie i trochę nie przekłamywać rzeczywistość, no bo jakby nie było, Instagram takim portalem jest, gdzie wstawiamy zdjęcie, które jest naszym ulubionym z jakiegoś naszego ulubionego czasu akurat w danym jakimś tam dniu. Na przykład wyobrażam sobie, że nie wiem, cały miesiąc spędziliśmy w domu, nic nie robiąc, no i stwierdziliśmy, jeden dzień wypadniemy sobie do, yy, nie wiem, jakiejś góry i zrobimy sobie fajną fotę. To to jest właśnie to. No więc na tej aplikacji z czystego założenia powinniśmy mieć trzydzieści zdjęć, kiedy siedzimy na łóżku nic nie robiąc, a jeden dzień taki, w którym jesteśmy w górach. No i na tyle, o ile się to sprawdza. Uważam, że się nie sprawdza i nie jest to e, oczywiście coś, co mm, oczywiście ma tam jakiś swój cel i ten cel brzmi w porządku. Natomiast e, oczywiście można robić zdjęcia e, spóźnione. To nie jest tak, że ona wymusza, no musisz, bo ci zablokuje telefon. Tylko można zrobić zdjęcie w każdym dowolnym momencie, natomiast w czystym założeniu jest, żebyśmy zrobili zdjęcie w tym momencie. No i jak to wychodzi? Wychodzi to tak, że właściwie na TikToku zauważyłem i zresztą po swoich znajomych również, że oni chcą nadal sfotografować coś, co jest najciekawsze. Zresztą te dwie minuty czasu, które pozostawia nam aplikacja na sfotografowanie, często specjalnie wykorzystują na potrzeby zmienienia miejsca swojego pobytu, czy to z ubikacji uciekając, i inne parodiując swoje życie rzeczy. No bo jakby nie było, kurczę, każdy człowiek, prawda, robi takie przyziemne rzeczy, no i przyłapywany na nich. Najgorzej to by chyba było, jakby pod prysznicem kogoś złapało, złapało, prawda? Bo wtedy, no co, trzeba zrobić fotę. No i co, nie wyjdziemy specjalnie spod prysznica, no bo nie skończymy się myć tylko dlatego, że przyszło nam powiadomienie z aplikacji. No, tutaj takie dylematy. Także tak chciałbym napomknąć o tej aplikacji, możecie sobie spróbować, sami zobaczyć, jak to wygląda, jak się będziecie z tym czuli.
To myślę na przekór tym wszystkim Snapchatom, w który, no wydaje mi się chyba, że to jest świetny antagonista właśnie Snapchata, gdzie, wiecie, Snapchat możemy robić wszystko wszędzie i o której godzinie chcemy, znaczy tu czysto teoretycznie też, ale no na Snapchacie była taka, taka poza chwalenia się i to jest przykre. No, jeszcze miałem taką sytuację, gdzie złapał mnie dylemat moralny w związku z tą aplikacją. Um, widziałem zdjęcie gościa przednią kamerką, oczywiście selfiak, no i tylnią kamerką prędkościomierz w aucie. No i uwaga, jeśli przyjdzie nam powiadomienie o byciu prawdziwym w trakcie jazdy, no to to jest, no muszę przyznać, skrajnie nieodpowiedzialne. Natomiast ta aplikacja trochę to na nas wymusza. No i co w takiej sytuacji, kiedy te osiem bilionów zaraz osób na świecie miałyby tę aplikację i każdy nagle dostałby to jedno powiadomienie. Przecież wszyscy zapatrzeni by byli w telefon. I pod tym względem sobie nad tym rozmyślałem, że o, nawet jeśli chciałoby się spoko, to nie będzie spoko. <laughs> Nie wiem, jaka by musiała być aplikacja taka, żeby to, to było tak pospinane, żeby nie wpływało na nas w żaden sposób negatywny. Choć z góry założone jest, że aplikacja na telefonie trochę wpływa na to, że jesteśmy bardziej impulsywni. To wykazały oczywiście tam badania, możecie sobie poszperać w internecie, tylko odniosę się tutaj do swojej wiedzy gdzieś tam zaczytanej. Wiecie, wpływa na naszą impulsywność, brak jakiejś większej przy... o, skupienia uwagi. <laughs> Ja się na przykład cieszę, bo tutaj produkując się wam na tym podcaście jestem w stanie, wiecie, w stu procentach skupić się przed mikrofon, tak żeby przekazać wam to, co akurat mam ochotę wam przekazać. A wy raczej nie przekazujecie sto procent uwagi swojej, aby słuchać tego, co mówię, tylko robicie coś tam w tle, słuchacie tego, bo zazwyczaj tak praktykuje się odsłuchiwanie podcastów, bo ich jest dużo, nie chciałem powiedzieć dużo, dużo, dużo i po prostu, po prostu gdzieś trzeba ich słuchać. Gdyby wszystko było takie proste, gdzie można by było dodawać to po prostu, to by było fajnie i fascynujące. No to, moi drodzy, wakacje się skończyły, skończyły. Możecie się podzielić, jak wykorzystaliście. Czemu wykorzystałyście? Może dlatego, że większość moich słuchaczy to słuchaczki. Co ciekawe, ale to nie chciałem urazić tutaj moich słuchaczy oczywiście. Możecie się podzielić, bo jeśli choć jeden facet pojawia się w grupie, na przykład stu dziewczyn, to nadal mówi się w tym męskim znaczeniu. Dziwne, nie? Ale tak jest. Natomiast kiedy są same kobiety, sto kobiet bez żadnego faceta, to mówi się, że byłyście, a nie byliście. A jest jeden facet, to już byliście. Ot ciekawostka. No więc y, powiedziałem tak, przejęzyczyłem się i wybrnąłem z tego w ten sposób, że większość moich słuchaczek to słuchaczki. Masło maślane. Nieważne. E, możecie się podzielić, jak spędziliście wakacje. E, to były ciekawe wakacje. Moje ostatnie e, takie przedstudyjne wakacje. Oczywiście mam jeszcze miesiąc. W momencie, w którym wy tego słuchacie, e, znaczy w którym odcinek jest publikowany, to mam miesiąc. Zobaczymy, jak wyjdzie i zobaczymy, jak pójdzie ten ostatni miesiąc.
Zawsze się mówiło, że te, te wakacje najdłuższe są tymi najlepszymi. Czemu? Tak naprawdę każde wakacje, wiecie, takie, które trwają dwa miesiące, takie, które trwają dwa tygodnie, mogą być najlepsze. Zależy, jak my sobie je ułożymy. I mam wrażenie, że podczas pięciomiesięcznych wakacji mamy więcej predyspozycji do tego, aby wydarzyło się coś ciekawszego, ale summa summarum, pewnie sumując ten czas pięciu miesięcy, czyli szybka matematyka pięć razy trzy, piętnaście, sto pięćdziesiąt dni około, trudniej, żeby ciągle się coś działo przez sto pięćdziesiąt dni, niżeli przez sześćdziesiąt, które zakładam odbyłoby się w dwóch miesiącach. Mam nadzieję, że rozumiecie, prawda, że większe prawdopodobieństwo, że coś wydarzy się ciekawego, yy, dzieląc to jakby procentowo, jest w dwóch miesiącach niżeli w pięciu. No, znaczy oczywiście nie, nie zabraniam, wiecie, robić ciągle czegoś ciekawego przez pięć miesięcy, ale mam wrażenie, że my jako ludzie nie jesteśmy do tego skłonni, potrzebujemy gdzieś tam wieczorów z Netflixem. No i to jest coś takiego właśnie, że potrzebujemy się rozładować, tak, po ciężkim dniu. To naprzeciw chyba tego, co, temu, co pisała Helen Russell, nie, w książce, że jesteśmy pracowici. Bo na przykład do, w stosunku do Niemców napisała, że oni mają swój sposób na szczęście, praktykują go, siadając wieczorem mm, przy swoim piwie. <laughs> Ale wcześniej muszą wykonać swoją pracę, bo oni również są sumienni, pracowici, ale muszą ją skończyć, bo wtedy nie będą mieli tego poczucia wypełnionego szczęścia. Wypełnionego szczęścia. No, próbuję. To jest mój problem, z którym staram się mierzyć i nie mierzę się na nim w tym odcinku, mówiąc w bardzo szybki sposób, choć wyjątkowo składny jak na mnie. W tych pierwszych odcinkach w ogóle bez obróbek, kiedy przeskrolujecie sobie te dziewięćdziesiąt odcinków, które już są na tym profilu, profilu? No, można tak to nazwać, to będziecie tam czuli takie wrażenie, że specjalnie starałem się mówić wolno, wyraźnie, no może nie wyraźnie, ale powolutku, tak żebyście wszyscy wszystko zrozumieli. No i nad tym staram się pracować. Wyszło na tyle, że popracowałem przez te dziewięćdziesiąt odcinków na tym, że, że mówię dalej tak samo, <laughs> dalej tak samo szybko. To jest świetny przykład, bo jednocześnie chciałem powiedzieć nadal i dalej i wyszło nalej. Więc po prostu świetna analogia do tego, jak działa mój mózg i względem mojego języka. Myślę, że możecie to przenieść do swojego życia, że również pewnie podobnie jest, o ile wypowiadacie się w taki chaotyczny sposób, bo taki bym nazwał, jakbym miał go scharakteryzować. Uważam, że mój mózg działa szybciej niż mój język i bardzo chciałby mój język nadążyć za moim mózgiem, żeby przekazać wszystko, co w tym momencie mam do przekazania. A to nie jest dobre. To nie jest dobry sposób i myślę, że w, jeszcze za dziesięć odcinków, <laughs> choć to mały deadline, będę mówił już spokojnie, składnie. Chociaż to zależy od humoru pewnie też, tak. Kiedy jestem nakręcony na coś, ja wiem, że zaraz idę na dobry koncert, to mam ochotę po prostu trzaskać energią. A kiedy usiądę sobie przy, wiecie, wieczorem, takim już późnym wieczorem, jak przychodzi mi nagrywać zazwyczaj, choć teraz wyjątkowo jest dziewiętnasta osiemnaście, To już jest tak pora spania, także jest spokój. I właśnie dlatego wolę o takich godzinach nagrywać, bo, bo kiedy bym zaczął nagrywać o piętnastej, to by było właśnie tak, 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 tak szybko, chaotycznie. Bo nie ma mnie kto zatrzymywać, nie mam tu jeszcze żadnego kompana na tym podcaście, choć myślę, że w niedalekiej albo dalekiej przyszłości może się to zmienić, bo na rozmowy mam szczególną ochotę, a moje monologi yy, myślę, że jak bardzo wartościowe by nie były, po prostu nie są tak ciekawe jak summa summarum rozmowa. Przepraszam za mój basowy głos w tym odcinku, ale jakieś tam minimalne problemy z gardłem i właśnie w taki sposób się to objawia. Dzięki za przesłuchanie, wszystkiego dobrego. Rozmawiajcie ze sobą ile wlezie. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Bye!